Przed użyciem piany montażowej Boramax 65 należy dokładnie zabezpieczyć futryny drzwi przed pobrudzeniem. W tym celu najlepiej użyć taśmy Boramax, która charakteryzuje się dobrą przyczepnością, nie przesiąka i nie zostawia kleju. Na powierzchni podłogowej rozkładamy supermocne folie Boramax, dzięki którym nie zabrudzimy podłogi. Folie te są bardzo grube i elastyczne, dzięki czemu się nie przerywają. Piana Boramax 65 jest typową pianą niskoprężną. Mimo tego dla stabilizacji ościeżnic zabezpieczamy je rozpórkami. Należy pamiętać, aby przed użyciem piany dobrze ją wymieszać, wstrząsając intensywnie puszką kilkanaście razy. Do montażu użyjemy profesjonalnego pistoletu Boramax, który gwarantuje nam precyzyjne dozowanie i właściwe spienianie naszej piany. Nowy pistolet należy wyregulować, zakręcając go do końca, a następnie odkręcając go o około 3 pełne obroty. To pozwoli nam na optymalną pracę pistoletem. Zakładamy pianę, wkręcając ją w gniazdo pistoletu do oporu. Ważne, aby przed użyciem piany powierzchnie, z którymi będzie miała styczność, zwilżyć wodą. Spowoduje to lepszą przyczepność i szybsze zasychanie piany. Piana Boramax 65 to precyzja montażu. Małe straty podczas obcinania przyrostów, bardzo dobra izolacja termiczna i akustyczna. Cechuje ją najwyższa z możliwych wydajność i bardzo krótki czas schnięcia. Nanosimy ją płynnym ruchem, tak aby nie wychodziła ze szczelin pomiędzy ościeżnicą a ścianą. Po zakończeniu aplikowania piany ponownie spryskujemy ją wodą. Piany wykorzystują wilgoć do szybszego utwardzania własnej struktury. W celu wyczyszczenia pistoletu oraz innych powierzchni zabrudzonych świeżą pianą stosujemy czyścik Boramax. Do usunięcia piany już utwardzonej polecamy nasz ekologiczny i nieagresywny środek czyszczący do pian Boramax Pro. Jeśli przewidujemy dłuższe nieużywanie pistoletu, zalecamy nakręcić na niego czyścik i naciskając spust kilka razy wydmuchać pianę, która znajduje się w środku. Polecamy całą gamę profesjonalnej chemii budowlanej pod marką Boramax, z którą mogą się Państwo zapoznać na naszej stronie www.boramax.pl.